Nie chce mi się tego grać totalnie.
To coś...
Warlock! Dobra, mamy to, mamy to. W końcu coś fajnego. Dobra, pyk, pyk, pyk. Dobra, mamy kluczyki. Let's go. Fajnie, mi się to podoba. Dobra, tutaj pozamyka się drzwi, tu później światełka się zgasi i będzie. Zaraz dwóch zabiję pewnie. Bo jednej osoby nawet się nie opłaca zabijać. Musi być dwóch przy sobie. Kurde. Ja nie mogę, co wy tam robicie, nie?
Mega. Czemu kurwa na smoku? Na flashu kurwa.
Na flashu.
Słyszacie.
Zabójca.
Ty, bo ja tam widziałem tego, chyba Sati albo Ryśka, nie pamiętam, który to był skin. Który jest...
A staliśmy w siedem osób, no to trudno, żebyśmy nie widział.
Zamknij p***, nie widziałem, że tam jest siedem osób.
No mnie tam nie było. Nikogo
Był Pebel, Sefcio, Rysiek, ty i ktoś jeszcze chyba, nie wiem.
Ja, ja, ja też tam byłem i dostałem gonga na łeb.
Dałeś chyba w prawą stronę, klikałem.
Ja, posz... ja stałem przy ściance w dół. przy...
Ja, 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 ja leciałem na prawo na maksa.
No
Przy storage stałem sobie.
Prawo w dół.
Stwierdziłem,
Klikam taba, jestem przy siatce od labów.
Ja jestem przy... nad tym, Witalsami.
Ja jestem w labie. Z
Na flashu doszedłeś aż do Vitalsów?
W sensie wiesz, no stamtąd mówię, to jak ci mówiłem, trzymam się prawy dół i jeszcze masz animację, słyszysz jak chodzisz, no to jak stoisz w
No,
no.
miejscu, to no.
Ja na flashu, ja na flashu zrobiłem rundkę dookoła storage'a.
Kurwa pamięciowo odjebał.
Co, no nic nie zrobimy, kurwa, nic nie wiemy, no skip, nie?
Ja wiem, Mogliśmy chociaż czekać z tym tym reportem.
Ja, ja wiem, kto tak lubi, kurwa, pierdolność takiego granata.
Siemanko, co się stało?
Co?
No Sefcio, nie?
Ja lubię. No, to prawda.
No.
tym, razem, za, tym razem zajebałem w tego w siatkę.
Ale ale- No dobra.
Ale, ale
Stary, nie trafiłem do labów, nie?
Wierzę ci.
Dobra, ale dobra, Sefcio, teraz układ znowu mnie nie zabijasz, ok? Dobra, i gitara.
Eee, nie mogę zabiec? Sorry.
A ty sobie na tabie możesz trafić do
Ale czyli mnie i tak nie zabijesz, tak? No, proste.
No, nie mogę cię zabić.
No i gitara.
Na tabie możesz do elektrykala trafić.
No, chyba
Patrzysz sobie, masz na włączonym tabie, biegasz.
Tak działa?
Tak? Nie, no chyba nie widać, nie klikałem tam.
Nie wiem.
Jaki ty jesteś mądry.
No widać kurwa.
Co?
Szkoda, że jak grasz impostorem, to tak nie potrafisz.
Dobra.
Ja jestem
Nie potrafię was zabić, to jest kurwa dobry.
Trzeba Trzeba duble killa zrobić, no.
Aha.
W ogóle triple killa w ogóle.
No kliknij sobie tabę i biegaj.
Czemu ja mam tu tasków, co jest? Dobra, nie widzę tam. Nie wiem, ja czekam, aż mi się załaduje tutaj przycisk kill. <laughs> Kill cooldown tak zwany. Proszę, by nikt nie robił żadnego killa, no. Co tu się dzieje, no.
Dobra.
Cześć.
Ja nie mogę, no.
Siemaneczko.
Co jest?
No i brawo. Sam się zajebał. To był szeryf.
Okej.
Nie no, żartuję.
Nie mały. Na pewno.
Ym,
Nie wiem, raczej nie Somek.
Ciało.
No, nie, nie Rysiek na pewno, nie ja.
Dobra, po, czekaj, czekaj, poproszę, poproszę lokalizację końcową Sati, gdzie jesteś?
Jestem w Maroko.
No to zajebiście, a gdzie jesteś?
Robię skana.
Okej.
On jest mecz.
Rysiek, gdzie jesteś?
Między elektrykalem a storage'em.
Pablos, gdzie jesteś?
Między elektrykalem a storage'em.
Somek, gdzie jesteś?
Ja wychodzę z elektrykala, bo naprawiałem światło.
Widziałeś Pabla i Ryśka?
No Ryśka, no tak, a Pabla chyba też. Ale nie wiem.
Okej, mały, ty nie musisz mi mówić. Kremówka, gdzie jesteś?
W labie widziałem Satiego.
Widział mnie.
Okej, Mewa, gdzie jesteś?
W weaponsach wychodzę.
Okej, tak, to by się potwierdzało. To na pewno nie mały, a nie Mewa. Y, Kill jest na skale pod labem, między labem a storage'em y, na skale. Więc to albo Rysiek i Pablo, albo Sati i Kremówka.
To, to ani ja, ani Rysiek.
Jak Rysiek? Rysiek naprawił światło.
To ja mogę ci powiedzieć, Lipstick, ciekawostkę, te ciało ma około piętnaście sekund.
ani ja. Okej, dobra, nieważne. Nic nie mówię. Wyjebane mam.
A.
No nie.
Że osoba, która tam zabiła, mogła spokojnie pójść do elektrykala.
Wy w
To, to, to kurwa.
Albo albo...
ogóle nawet nie myślcie o tym, że to byłem ja, albo Pablo, albo kurwa Somek, bo byliśmy wszyscy w trójkę po lewej stronie mapy, cały czas robiliśmy kurwa
No.
Dokładnie to chciałem
światełka.
Ale to jest kurwa bardzo blisko, nie?
powiedzieć. Dziękuję, Rysiek.
No w
Dziękuję, Rysiek.
Aha.
chuj blisko, po drugiej stronie mapy to kurwa jest.
No.
I, i, dla- i dlatego się we trójkę kryli.
A na pewno to nie jest mały.
Czemu?
No bo się widziałem od początku rundy, że na pewno go nie zabijesz. Zresztą kill jest na drugiej stronie jakby office'a, gdzie ty byłeś, więc na pewno.
Poczekaj, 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 poczekaj.
No wiem.
Kto jest na skanie?
No ja jestem na skanie.
Kremówka i Sati.
A wiesz, że tam jest węcik spod meda do meda i...
No, dlatego mówię, nie?
No jest, ale ani ja, ani Kruma nie zabiliśmy, bo Krymo wychodził z dekomi- dekonami, deko...
A ja na start poleciałem od razu do specimena i dopiero...
Nominacji. A ja miałem trzy taski. Miałem w labie... Co ja miałem w labie? Na pewno miałem rakie... tę lornetę i skana. Coś... A, i probówki. Probówki się robią.
Mhm.
No dobrze, no dobrze.
Nic nie wiadomo, nie?
To się, no, czy masz jakieś info?
Możecie we mnie strzelać. Jestem trapperem.
Okej, już strzelam, nie, człowieku.
Dobra, jebać was.
Nie wiem, ja skipa daję.
Jestem zielony trapper. W traperach sobie chodzę.
Mam rolę crewmate'owską.
<laughs> Jo.
Bardzo fajną.
O, dzięki.
Ty, a wiesz, ja też? Dobra, nie wiem, ja powinienem mieć dwa razy mniejszy kill cooldown. No nie. Muszę zrobić sobie tutaj... Nie wiem, po co on to wyłą- włącza, no. Ja nie mogę. Eee, dramat. Dobra.
Idź ode mnie, człowieku. Dobra, jest zrobić jakiś killa.
Dwa, jeden.
Pyk. O kurde, snitch.
Krytochif.
Oj, oj. Idealnie. Let's go. Dobra, wychodzę stąd i zaraz to zgłoszę. Taktyczna zawrotka i trzeba zgłosić. Witam, znalazłem ciało. A kurde, bo były komsy.
O.
No, po chuj!
Nie wiem, wiem, że...
Temu, co mnie zabił, życzę szczęśliwego, chujowego roku.
Wiem, że jestem snitchem i Mewa jest impostorem.
No nie jest to
Ja impostor?
Tak.
mały.
E, ciało ma około z pięć sekund, taki fan.
Gdzie kill?
Kill jest przed labem.
To był koło mnie w labie teraz.
Dobra, to mijałeś się z Mewą akurat. Akurat cię z Mewcią mijałem w labie.
Ja z, ja z kimś
Przychodzi.
A no to...
biegałem w labie. Ciało w ciało tylko.
No ze mną, ale przybiegłeś z lewej strony.
A, no to ty zajebałeś, nie ja.
Nie, przybiegłeś z lewej strony.
No mówię, jestem
Oj, Sati,
Rysiek, na kogo
snitchem i Mewa jest.
kłamczuszko jebany.
zagłosowałeś?
Mewa.
Poczekaj, poczekaj, Rysiek. O ja pierdolę.
Ja jestem...
Czy to jest Sati i Kremówka?
Oj, to, to jest Sati, to
Dobra, miałem mewę, ja pierdolę.
Nie, jest jeden impostor już tylko.
jest Sati, kurwa.
Jest jeden impostor.
Ja nic nie mówię, że to mewa, kurwa, ja
Skąd wiesz?
No jest jeden.
tylko mówię, że to ciało ma pięć sekund.
Był me...
Wiem, ale nie powiem ci skąd, ale uwierz mi na sto procent.
Jest jeden, jest jeden impostor i to jest Mewa, Sefcio był drugim.
Tam ci kurwa powiedział, że z niczym i zdradził kurwa mewę. Do chuja wafla.
Chyba przegłosowane już, nie ma co się bronić.
Ja nie wierzę, ja myślę, że to Sati i Kremówka, ale dobra. Ja skipuję.
Wiele.
Masz egzę i chuj.
Sad dla mewci.
Tadek. Mewcie cię w dupę zajebał, Sefcio?
Dobra, dobrze to ugrałem.
Dlatego padłeś.
Uff.
Nie, mewa jest gitem.
Dobrze to ugrałem.
I chuj.
No mówiłem.
Traitor.
Bardzo dobrze to ugrałem. No jest traitor. Dobra, pyk. Naprawiłem sobie. Teraz muszę, jak mi się załaduje drugi ten, drugi kill, no to zrobię double killa po prostu.
Chciałem kurwa się Nie.
I to będzie prościutkie. Ja, ja jestem snitchem, więc ja już nie robię tasków. Dobra, widzę, że kamera się pali. O, i z tego co widzę, to kremówka mi ufa, więc myślę, że dobrym pomysłem jest zaprowadzenie go tam, gdzie skończy. Czyli na kamery. No dobra, dalej za mną idzie, więc jest git. <laughs> Dobra, o kurde, trzeba go wyklikać.
Było nie zgłaszać go, kurwa! Było go nie zgłaszać, kurwa!
Dobra.
Dobra, ale tak będzie wiadomo, kto to jest. To jest mały, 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 to jest mały.
To nie jest mały, to nie jest mały, do chuja. Mały był na dole, idioto.
Ja tam byłem, ja tam byłem.
Mały był w boiler roomie, jak się komsy wyłączyły i go tam zostawiłem i pobiegłem na górę.
O jakim chujem w ogóle dwa ciała nagle padły?
Ja nie wiem.
No bo ty pewnie jesteś neutralem, a Somek impostorem.
Pewnie.
Nie, ja mam crewmate, ale ważną rolę.
Co? Też mam crewmate.
No to walimy w Somka w takim razie.
Tego ci gwarantuję.
Ale też jestem crewmate'em, nie wiem.
Tak, kurwa.
Somek, Somek,
Jestem crewmate'em.
Spe.
Somek robił, Somek robił ze mną e, w elektryku, kurwa, nigdy nie uwierzę, że, że to jest on. Moim zdaniem ty jesteś neutralem Popo, a mały jest,
No to mały, mały.
No.
kurwa, impostorem. Głosuję na małego.
Mały jest czysty.
To kurwa nie ja.
Mały był w boiler roomie, zostawiłem go tam, idę na górę, a tam dwa ciała, więc nie wiem, który z was jest... Dobrze, kurwa.
Mały teraz, jak masz jakieś coś, to odpalaj przycisk albo strzelaj w kogoś, jak jesteś szeryfem. Tylko nie we mnie.
Dobra, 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 dobra.
A który ty jesteś?
Mi się to podoba, znowu double kill.
To jeden lipsyk to ja.
Znowu leci double kill.
Twoim przyjacielem, pamiętaj.
Znowu leci double kill. Znowu leci double kill, człowieku, ja to tak ugram, nie? Dobra, tam był double kill, tutaj to, to trzeba długo to naprawiać. Dobra, ja sobie idę stąd. Hmm, oby się udało wygrać. Poczekasz, mi się załaduje sto procent na przycisku, żeby móc zabić więcej osób niż tylko jedną. Ja się boję, że mnie zaraz ostrzelą, nie? Uff. Ja sobie stąd idę, nie? Ja sobie chodzę po mapie na spokojnie. Uhuhu. Dobra, pyk. Kurde, no po co to? Oni tu poszli? Czy co? No. Muszę mieć double killa, muszę zrobić double killa, muszę zrobić double killa. Pyk.
Ja pierdolę, Somek!
Pozdrawiam.
No mówiłem, kurwa, Rysiek, ty debilu.
Let's go.
O, mówię, że ja jestem
Let's go.
A Sefcia, ja Sefcia
kurwa impostorem.
Let's go.
odpierdoliłem, no kurwa tak myślałem, że on jest z tymi granatami, grenadierem.
Let's go.
No, bo dobry granat był, co?
Ja patrzę, że Mewa jest snitchem, nie?
Ja pierdolę.
I takie, dobra, muszę powiedzieć, że ja jestem snitchem pierwszy, nie? Kurde.
Kosmos, że to był Somek, ja
Mówiłem ci,
Let's go.
pierdolę.
kurwa, Rysiek.
Let's go.
Masakra, w chuj, że to był Somek.
No, będziesz mieć odcinek, kurwa, Somek, nie?
Najwyżej jak ci
Let's go.
Wstawisz mnie?
Będzie, będzie.
pokażesz snitcha, że ktoś jest snitchem, to nie znaczy, że zrobił już task.
Będzie, będzie. Uuu. Let's go.
Ja pierdolę, Somek, dzięki, że mogę być z tobą i będzie na miniaturce. Ja pierdolę, cieszę się.
<laughs> Spoko.
Ten warlock, kurwa jebnął tam, wow.
No kurwa, ja mówię, że takie sabotaże dobre dawałem.
Let's go.
Rysiek, ty trolem jesteś.
No.
Nie.
Najlepsze jest to, że kremówka ze mną idzie, co nie? Ja idę specjalnie na kamery, bo wiem, że to się z kamery, żeby Warlocka walnąć. <laughs>
A mogłeś tam prawie tripla zajebać, nie?
No.
Ja mówię, kurwa.
Gdzie wy jesteście? Halo?
To było piękne.
Już pas.